Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, co on, ona ma w sobie do uwolnienia? Karty przełożyłam i tradycyjnie wlosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Dziewięć kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Sześć kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka kielichów. Dołożę kartę. Dziesiątka mieczy. Na spodzie talii jest karta koło fortuny i to może być tło czytania. To jest ofiara. Będzie grubo. Sedno, dziewiątka kielichów. Niedojrzały mężczyzna zachowuje się jak małe dziecko. Traktuje kobietę przedmiotowo, jako dodatek do życia, która ma spełnić jego cele i oczekiwania. Ma jemu pomóc. Jeżeli kobieta chce coś więcej, to on mówi, że ona nie zna życia, nie rozumie życia, a w ogóle ona się jego czepia. Natomiast dojrzały i świadomy mężczyzna wie, że przy dojrzałej kobiecie może stać się jeszcze lepszy. Kiedy dojrzała kobieta jest świadoma, która wzrasta, jest szczęśliwa, to również on jest szczęśliwy, rośnie, nie kombinuje, nic nikomu nie udowadnia, nie naśladuje. Jest świadomym facetem. Ja zawsze mówię, aby nie marnować swojego życia dla niedojrzałego faceta, bo on zawsze umęczy kobietę. I w dodatku para nie stworzy związku. Trudno jest stworzyć i utrzymać związek z taką osobą. To lepiej jest być samej, poczekać na odpowiednią osobę i dopiero pomyśleć o stworzeniu związku. Dojrzałe osoby nie rozbijają związków partnerskich czy związków małżeńskich. Nie są czymś takim zainteresowanym, bo znają powiedzenie, że nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe.
Tylko osoby niedojrzałe ośmielają się rozbić kobiecie małżeństwo. Jeżeli dojrzała osoba chce odejść od partnera, to o tym mówi. Przeprowadza rozwód, jeżeli są po ślubie. Leczy swoją stratę i po wyleczeniu zaczyna szukać partnera. I tylko w takiej kolejności. Osoby niedojrzałe uważają się za mądre oraz uważają osobę, która rozbiła za małżeństwo, że też jest osobą mądrą. Ech! Zawsze trzeba docenić osobę niedojrzałą, ponieważ ona jest mistrzem manipulacji, jest bajkopisarzem i ma wpływ na swoje najbliższe otoczenie. Czyli potrafi sprzedać się za mądrą osobę. A przecież to ona robi największe i kardynalne błędy. dziewięćdziesiąt dziewięć procent niedojrzałych osób powraca do poprzednich związków, bo mają swoje niezaspokojone potrzeby. Szukają kogoś, kto by uzupełnił ich braki. Sami tego nie zrobią, tylko szukają takiego jelenia, aby ktoś naprawił i uzupełnił jej brak. Jeżeli już się rozstaliśmy, to powinniśmy się wyleczyć ze swojej straty, sięgnąć po pomoc, jeżeli jest taka konieczna. Zapraszam do kontaktu. Kontakt do mnie jest pod filmem. I powinniśmy być zainteresowani tylko wyższym poziomem i mieć szacunek do samego siebie. To wtedy można postawić granice osobie niedojrzałej. Osoba niedojrzała zawsze szuka winnych za swoje czyny i działania. Co wychodzi naprzeciw? Sześć kielichów. To jest złe dzieciństwo, destrukcyjni rodzice. Szóstka kielichów pokazuje dziecko, dzieci. Osoba dorosła, niedojrzała przerzuca swoje dzieciństwo i swoje obciążenia na swoje potomstwo i robi z nich ofiarę. To osoba niedojrzała potrzebuje pomocy. Przeważnie mówi, jakie to są dzieci nieszczęśliwe, biedne, ola Boga. I to jest karygodne względem dzieci. Tutaj jest zrzucenie swojej niedojrzałości i nieodpowiedzialności na dzieci czy dziecko. Osoba niedojrzała, miernota pociągnęła swoje dzieci w dół.
Wynik, odpowiedź, rada, dwójka kielichów i dziesiątka mieczy. Mnie też udzieliły się emocje, jak widzę taką miernotę, która zdrowe i szczęśliwe dzieci ciągnie w dół. To ja zawsze będę krzyczeć na YouTubie. Ja zawsze mówię, aby znaleźć odpowiednią osobę do związku, to trzeba mieć zamkniętą przeszłość. Być szczęśliwą osobą, bo wartościowa osoba nie będzie chciała osoby nieszczęśliwej. A tego Ci nie życzę. Życzę Ci dużo szczęścia, dużej świadomości, dojrzałości. Należy otworzyć oczy i być sprawiedliwą osobą. Dziękuję. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.